Znajduje się na plantacji truskawek w rejonie Czerwińska nad Wisłą. Jest tutaj uprawiana odmiana EMI. Była przyspieszana poprzez okrywanie roślin agrowłókniną P30. W tym momencie rośliny są w pełni. Kwitnienia. Większość pąków kwiatowych jest pięknie rozkwitnięta, więc przywabia owady zapylające, które wykonują tutaj swoją pracę. Prace również do wykonania mają plantatorzy, na co chciałbym zwrócić uwagę i zacząć od tego, aby ten najważniejszy, z plonotwórczego okresu, jakim jest właśnie czas kwitnienia, traktować w sposób gwarantujący prawidłowy przebieg. Właśnie zawiązywania owoców. Nie obciążać nadmiernie blaszki liściowej rośliny aplikacjami nawozów o wysokim indeksie solnym, aplikacjami w czasie warunków, w których nie powinno się wykonywać zabiegów, aplikacjami, które są w bardzo krótkim oknie czasowym, następują po sobie. Powinniśmy zadbać o to, w jakich warunkach wykonujemy zabiegi, tak, żeby właśnie owadom zapylającym, naturze, nie przeszkadzać w procesie zawiązywania i tworzenia owoców. Co możemy zatem zrobić, żeby wspomóc rośliny w tym bardzo ważnym, istotnym okresie? Firma Kalfert w sezonie 2021 wprowadza na polski rynek nowy produkt Biosmart. Biosmart jest nawozem o działaniu biostymulacyjnym, ale nawozem, który posiada w swoim składzie całkowicie inne i mało znane rozwiązanie, jakim są wyciągi z fermentacji drożdży. Produkt został tak przygotowany, aby wspomóc rośliny w bujniejszym kwitnieniu, w lepszym zawiązywaniu owoców, w lepszym wykształceniu tych, owoców. Słowem, produkt został tak przystosowany, aby pomóc roślinom w zawiązywaniu lepszych i ładniejszych owoców. Był testowany do tej pory w badaniach zarówno polowych, jak i badaniach ścisłych w uprawie i truskawki i jabłoni, dlatego mogę go polecić Państwu do aplikacji właśnie w tym momencie. Z racji tego, że posiada dość dużą Ilość związków organicznych jest dla roślin bezpieczny i w okresie kwitnienia nie tyle co możemy, ale powinniśmy go stosować. Drugim, bardziej szerokim, kompleksowym rozwiązaniem, które już tak plantatorzy truskawek i nie tylko polubili plantatorzy borówek, również ten produkt w swoich aplikacjach stosują, ponieważ produkt Valkyria Power Alk to wyciąg z alk norweskich. Dość dużo tego wyciągu się w produkcie Valkyria Power Alk znajduje. W swoim składzie produkt zawiera kwas alginowy, manitol, organiczne związki, bardzo fajne związki. Związki, które pomagają w okresie właśnie tym stresowym. I my rekomendowaliśmy ten produkt w czasie okresu przymrozkowego czy w przypadku uprawy borówki. Był rekomendowany w okresie regeneracji po silnym uszkodzeniu przez grat. Teraz na plantacji truskawek będziemy. Go aplikować właśnie w dawce 2 litry, właśnie w tym momencie, aby wspomóc metabolizm rośliny i go przygotować do tego ważnego okresu, jakim jest właśnie kwitnienie. W czasie kwitnienia warto już pomyśleć o zabiegach krzemowych. O nich oczywiście powinniśmy myśleć trochę wcześniej, ale krzem. W mojej ocenie i w moich rekomendacjach jest takim rozwiązaniem, o którym trzeba praktycznie myśleć cały czas, bo, żeby uzyskać to dobrodziejstwo, które niesie za sobą aplikacja do listna krzemu, w tym przypadku rekomenduję nawóz Potasil plus krzem w dawce 2-3 litry na hektar. Warto ten krzem stosować na plantacjach regularnie. I w okresie, gdy będą się już pojawiały pierwsze zawiązki owocowe, krzem na pewno będzie. Dbał o jakość rośliny, ale też później i o jakość owoców, na czym plantatorom najbardziej zależy. Ale o jakości owoców w kontekście stosowania właśnie potasilu, w kontekście zabiegów nawożenia do listnego nawozami wapniowymi typu WapnoMix mikro, Calif, Calcium będę jeszcze mówił lub pisał. Dlatego bardzo serdecznie zapraszam na stronę CalfFpL gdzie na bieżąco można śledzić bieżące informacje, to co się dzieje na plantacjach. Zapraszam oczywiście do kontaktu bezpośredniego lub poprzez media społecznościowe. Bardzo serdecznie dziękuję, życząc miłego dnia.